Pamiętacie, jak kiedyś tak było? No ja jestem stary rocznik, no bo 90. lata. Pamiętacie, jak kiedyś były wybory i na przykład pytało się kogoś, na kogo będzie głosował? Nie, ja nie powiem, na kogo będę głosował. Nie będę gadał. Pamiętam, rodzice szli na głosowanie właśnie, to tak kurde zasłaniali, aby tylko nie zobaczyć, na kogo głosują. I tak kurde taka refleksja mnie naszła. Czemu w sumie, nie? Teraz każdy mówi, na kogo będzie głosował. Teraz wszędzie w internecie, na TikToku czy gdziekolwiek, kurde, jest, kto na kogo będzie głosował. Ale kiedyś ja nie powiem, na kogo będę głosował. Nie wiem, chyba że tylko ja tak tutaj w moim środowisku to było, ale ogólnie tak taka sytuacja właśnie. Podzielcie się, jak u was to kiedyś było, czy wasi rodzice, dziadkowie też tak ukrywali, na kogo będą głosować, czy też był taki temat tabu, bo teraz to nie ma czegoś takiego. Wiadomo, kto na kogo będzie głosował, jawnie się o tym mówi. Są tam takie kurwa parapety, którzy nie powiedzą, nie powiem, na kogo będę głosował, nie powiem. Ale to wiecie, to już teraz taka mniejszość jak większość, niż to kiedyś była, nie? Pozdro.